Uzin podejmuje nawet największe wyzwania związane z instalacją podłóg i zawsze znajduje najlepsze rozwiązania. Z produktami Uzin wykonawca panuje nad sytuacją. Podłogi, na których jest Uzin, to solidne podłogi. Uzin. I wiesz, na czym stoisz. Jak można szybko, bezpiecznie i stabilnie położyć płytki lub panele P C V L V T? Przy użyciu Sigan Elements Plus. Wyrównaj i oczyść podłoże zgodnie z normą D I N osiemnaście tysięcy trzysta sześćdziesiąt pięć. Musi być ono mocne, równe, stabilne, suche, bez pęknięć, czyste oraz wolne od materiałów, które mogą osłabić przyczepność. Wstrząśnij dobrze pojemnikiem Planus i przelej do czystego wiadra. Produkt nałóż cienko i równomiernie wałkiem piankowym. Przewietrz pomieszczenie przez minimum dwie godziny. Planus musi być absolutnie suchy, zanim przystąpisz do instalacji. Aby sprawdzić, czy Sigan Elements Plus przylega do podłogi, wykonaj klejenie próbne. Umieść taśmę brzegową Sigan Elements Plus wzdłuż ścian. Zapewni to większą wytrzymałość klejenia w tych obszarach. Rozłóż arkusze Sigan Elements Plus stroną klejącą do podłoża w kierunku rozkładania nowej wykładziny i przytnij do taśmy brzegowej Sigan Elements Plus. Zmierz pokój i podziel na dwie równe części. Na papierze ochronnym zaznacz długopisem punkt początkowy pierwszego rzędu płytek. Stalowy liniał przyłóż wzdłuż punktów pomiarowych i wyrównaj. Zdejmij papier ochronny z Sigan Elements Plus poziomo, a potem pionowo do stalowego liniału. Zdejmij papier ochronny wzdłuż liniału ukośnie ku górze. Tak utworzona linia prosta służy jako linia odniesienia dla pierwszego rzędu paneli płytek. Przyłóż płytki wzdłuż linii odniesienia bez naciągania i napinania, dociskając mocno ręką. Kontynuuj zdejmowanie papieru ochronnego poziomo i równo. Przyklej pozostałe płytki zgodnie z wcześniejszą instrukcją. Po instalacji dobrze dociśnij materiał na całej powierzchni. Aby zmniejszyć objętość odpadów, zdejmowany papier ochronny ułóż jeden na drugim i zwiń. Na wykładzinę można wchodzić od razu po przyklejeniu. Wykładziny podłogowe zamontowane przy pomocy produktów Sigan mogą być usunięte bez pozostawiania resztek kleju nawet po latach.